Hej, tutaj Sweetie Bloom i dzisiaj będzie bardzo spóźniony review z mojej nowej oto tutaj Celestii. Jest to mój najnowszy kucyk i właśnie to dzisiaj będzie z niego, z tym kucykiem review. Z góry przepraszam za wszystkie szumy czy coś, ale niestety no, czas sprzątania, jest sobota, więc trzeba odkurzać, więc jak coś, to przepraszam za wszystkie szumy. Okej, więc już zacznijmy. Może wpierw od tego, że jak widzicie, Celestia jest cała przeźroczysta, jest ona z tej serii Rainbow Power, tak? Tak, dobrze mówię. Więc jak widzicie, jest przeźroczysta, a to, co się dzieje, jak zwykle będzie na końcu. Najpierw przejdziemy do wyglądu. Tak więc, jak widzicie, na głowie Celestia ma żółtą koronę z fioletowym diamentem. Ta korona jest taka troszeczkę, powiedzmy, przeźroczysta. I tutaj ma takie, jak może widzicie, takie ślaczki. Oczy kucyka są fioletowe. Włosy są trzykolorowe. Jest tutaj taki niebieski, turkusowy, różowy, niebieski oraz tutaj jeszcze raz niebieski. Tak samo jest na ogonie, też są te same trzy kolory. Skrzydła są różowe, przezroczyste oraz takie bardzo łatwe do zgięcia. Znaczek, jak wiadomo, to słońce. Na nogach kucyka można jeszcze zobaczyć tutaj takie wypuklenia, które mają być tymi ozdobami, które księżniczki noszą. Oraz na dnie, jak widzicie, są takie tutaj kolorowe słoneczka. No i już przechodzę do tego, co ta Celestia robi. Chociaż pewno i tak już wszyscy to wiedzą, ale ta Celestia ma na spodzie właśnie takie swoje drobinki kolorowe w kształcie swojego znaczka, czyli słoneczka. Jest przeźroczysta, natomiast w środku ma wodę. Aczkolwiek woda znajduje się do szyi, dotąd. I teraz zobaczymy, jak to działa. Obracamy kucyka do tyłu i u mnie to się jakoś tak przykleja niestety, bo to normalnie ładnie schodzi, ale tutaj to coś w każdym razie, jak widzicie, działa. Drobinki ładnie schodzą, mogę trząsnąć kucykiem. Widzicie, schodzą ładnie. I teraz jak znowu, to ładnie schodzą do nóg z powrotem. Bardzo ładnie to wygląda. Fajnie. Super.
Mi Tomek ogólnie się podoba. Niestety nie ma żadnej innej Celestii. Ja w sumie bardziej wolę tamtą Celestię, tą białą, która w zasadzie też jest wyższa. Tutaj można sobie porównać z Cadence. Taka jest różnica między Cadence a Celestią, a ta Celestia nie z tej serii, właśnie ona była jeszcze wyższa od takiej księżniczki. Ale ogólnie mi się podoba. Ale jeszcze zanim zakończymy recenzję, Celestia nam pójdzie na bok, ponieważ tu jeszcze mamy katalog! Katalogi to są po prostu moje favorite rzeczy w tych zakupie kucyków i w ogóle, więc... O. Celestia, stój! Okej, więc teraz Wam pokażę. Tutaj możecie zobaczyć, jest taka, bardzo mi się to podoba tutaj Twilight. Tutaj coś jest napisane, księżniczka Twilight Sparkle, to wszystko. Mamy jej zamek, a tutaj ten bardzo fajny zamek, który bardzo bym chciała mieć, bo jest naprawdę fajny z tą zjeżdżalnią, ale no to kurczę kosztuje tyle, że... <laughs> Tutaj mamy księżniczkę Gold Lily z Pinkie Pie. Jest jeszcze druga księżniczka, którą chciałabym mieć, bo pasuje mi do nowego serialu, zaspoileruję. Ale nie pamiętam, jak ona się nazywa. Wiem, że była Fluttershy, pewno wiecie, jest taka fioletowa, może wiecie. Tutaj co, jakaś gra planszowa. Tu są takie chyba te kucyki do ubierania. Tak. Rainbow Dash, Pinkie Pie. Tutaj jest ta moja Celestia tutaj. Obok jest księżniczka Luna, którą w zasadzie wolałam księżniczkę Lunę, ale była tylko Celestia. Tutaj bardzo fajne, bardzo mi się podoba też ta Twilight z tym, to jest to z Bryzusiem. Jest jeszcze Fluttershy. Tutaj nie wiem, co to jest. W każdym razie jest, to są chyba te... W każdym razie jest Cheerilee, Rainbow Dash, Applejack i Rarity. Applejack i Rarity to są chyba z tej serii Rainbow Power, z tej starej, co ja mam Rarity. A te to są podobne do Cutie Mark Magic, ale to chyba nie jest Cutie Mark Magic. Blind Bagi, mamy Blind Bagi. Tutaj jak widzicie jest Sunset Shimmer nareszcie. I mamy już nową Fluttershy, i mamy Sunset, i Flasha, i inne kucyki. I nadal nie ma Shining Armora, tylko jakaś przemalowana wersja i w ogóle. Ale nie ma Main Six, no patrzcie, jest tylko Rainbow Dash, Fluttershy, Pinkie Pie. No i dobra, Sunset to nie Main Six. A nie ma Twalota, nie ma jakiej tam Rarity nie ma, nie ma kogoś jeszcze. No kogoś jeszcze nie ma.
Applejack nie ma, o! I zobaczcie, jest cheese sandwich i to mi się podoba. To tutaj, poczekajcie. To tutaj, o, ta. Ostrość. Percy Pink mi się podoba. Nie no, nie no. I bryzusie są właśnie w tej serii dochodzą. Nie no, fajnie. Tutaj jest ta okładka. Tutaj mamy pop, te kucki pop. Aplikację, która mnie ostatnio wkurzyła. I coś jeszcze. Natomiast jeszcze jest druga strona z atrakcjami, czyli tu jak widzicie są klucze, te, żeby otworzyć szkatułę. Tutaj jest napisane odkryj klucz przyjaźni. Mamy Main Six i to już jest chyba seria Cutie Mark Magic, ale nie, to jeszcze nie to. Nie, sorry. I tutaj jest, żeby zaprojektować swój własny taki klucz tutaj przyjaźni. Fajne, ja tego nie robię, bo ja tam dbam o ten katalog, jak no, więc katalog już sobie pójdzie. No a wracając do Celestii, no to jest naprawdę bardzo ładna. No tam, mi się tam podoba. Co prawda, no jak już mówiłam, wolałabym tamtą, ale jak jej nie ma i nie jest dostępna, to przecież ta też jest dobra. I pamięć mi się skończyła. W każdym razie jest fajna Celestia, jest fajny katalog i polecam, bo jest fajne i wszystko jest piękne i te drobinki ładnie zlatują na dół i do góry. I polecam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Do zobaczenia i pa! Pa!